Kilka pytań.
Zapowiada się bardzo smaczny dzień. Dzisiaj tłusty czwartek, więc temat tego podcastu, kilka pytań, oczywiście poświęcony jest jedzeniu pączków. I tą smaczną rozmowę mam okazję przeprowadzać z cukierniczką Małgorzatą Wiśniewską. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Są osoby, które z taką nieskrywaną niecierpliwością czekają właściwie na ten dzień. Tłusty czwartek, dzień absolutnie słodki, gdzie popuszczamy sobie pasa, nawet te osoby, które starają się trzymać dietę, jeść zdrowo. A czy tłusty czwartek to najtrudniejszy dzień w pracy cukiernika?
Raczej tak jak wiele takich świąt jest trochę takim wyzwaniem, bo jednak to jest jeden dzień takiego konkretnego święta i jest po prostu masa chętnych i po prostu miłośników właśnie takich właśnie deserów i tych słodkości. Także no jest trochę to wyzwanie, bo to głównie się pracuje w nocy, dużo trzeba wszystkiego przygotować. I wiadomo, zrobić to wszystko jak najlepiej się da na najwyższym poziomie, bo jednak to jest taki dzień, gdzie po prostu świętujemy po prostu ten tłusty czwartek i po prostu ten ostatni tydzień karnawału. No i trzeba to zrobić jak najlepiej, nie? Także no, ja bym powiedziała, że to jest właśnie jeden z tych kilku dni w roku, gdzie jest po prostu duży ogień.
<laughs> To kiedy ten dzień, kiedy ten wieczór właściwie pączkowy się zaczyna?
W sumie najczęściej to się zaczyna w środę po południu. No wiadomo, my tam w kawiarni to wieczorem, ale też wiem, że w niektórych cukierniach to już w środę od rana potrafi już po prostu zacząć tam szykować po prostu na przykład te nadzienia, pomady i no jednak jest trochę rzeczy do ogarnięcia, także no jest to trochę wyzwanie.
Czy pączek na tłusty czwartek, on musi być wyjątkowy? Czy powinien być wyjątkowy?
Każdy jest wyjątkowy.
Każdy jest wyjątkowy.
Tak.
No właśnie, to co takiego wyjątkowego w tym pączku jest?
Dużo słodyczy i dużo miłości. <laughs>
O, brzmi ciekawie.
No tak, tak.
Idealny pączek to jak powinien wyglądać, jaki powinien być ten idealny pączek?
Obowiązkowo z taką obwódką dookoła. Złociście brązowa skórka, taka ładnie smażona, no wiadomo, nie spalone. Wtedy wiadomo, że jest po prostu pączek dobrze wyrośnięty, dobrze usmażony. Jak go się ścisknie i on po prostu wróci do swojej poprzedniej formy, to znaczy, że nie jest surowy w środku. I koniecznie musi być dobre nadzienie. Tak jak właśnie tradycyjnie to było nadzienie o smaku różanym, właśnie marmolada, czy jakaś konfitura owocowa, czy różana. Także teraz też można i jakieś czekoladowe, adwokatowe, to w zależności kto jakie ma upodobanie.
Bo tych nadzieni, tych pączków nadzianych jest tak naprawdę do wyboru, do koloru. Ja pamiętam, że zawsze, właśnie tak jak pani mówi, klasyka to nadzienie różane i bardzo dużo osób szuka pączka tak nadzianego. To one są jeszcze dostępne, czy już no, ciężko jest dostępne takie nadzienie?
Raczej one dalej będą dostępne, bo po prostu to na przykład dla wielu osób właśnie kojarzy się z dzieciństwem, właśnie z tą tradycją, bo zawsze właśnie to był pączek właśnie różany, oblany właśnie pomadą i często właśnie jeszcze była ta skórka z pomarańczy na tym pączku. I oczywiście uważam, że wszędzie będą dostępne w tym wariancie. Tylko że no po prostu z czasem i z postępem po prostu kulturowym, czy po prostu powiedzmy smakowym, goszczą też już inne smaki. Osobiście też robimy w innych wariantach, jakieś czekoladowe, pistacjowe, z to właśnie takim kremem adwokatowym, nie? I po prostu, żeby każdy mógł jednak wybrać coś, co bardziej będzie mu odpowiadało.
Już mi się uruchomiły wszystkie moje ślinianki.
<laughs>
<laughs>
Ja też czekam, bo akurat też moje ulubione to oprócz właśnie róży, to są czekoladowe. Ja uwielbiam czekoladę i po prostu czekam na te pączki czekoladowe.
Jeszcze, a z owocami właśnie, a pączki z owocami trafiają się? Ja jadłam kiedyś z jabłkiem.
No, mało chętnych jest tak naprawdę, to po prostu specyficzny, po prostu specyficzny pączek i raczej nie ma takich, na pewno raczej będzie dużo odbiorców, ale po prostu myślę, że nie aż tyle, żeby po prostu na przykład żebyśmy my mieli. I no ciężko mi powiedzieć o takim smaku, nie coś więcej.
A smażony czy pieczony pączek?
Smażone, wiadomo, będzie bardziej kaloryczne. No, te pieczone są no, jednak trochę lżejsze, mniej mają po prostu tłuszczu w sobie, ale jednak myślę, że smażony to jest smak tradycji.
Czyli to jest ten klasyk klasyków po prostu.
Tak.
No właśnie, a co zrobić, żeby ten pączek był udany? Czy ciasto drożdżowe wybacza błędy? Czy jednak mimo wszystko jest takim ciastem trudnym do wykonania?
Nie, raczej nie jest trudnym do wykonania, ale po prostu podczas smażenia można na przykład położyć niewyrośnięty pączek na zbyt zimny tłuszcz, ewentualnie na przegrzany. Jeśli będzie po prostu za wysoka temperatura, to bardzo szybko się spali, nie wyrośnie, nie usmaży się dobrze, w środku będzie surowy, a z wierzchu będzie po prostu spalony i nie będzie tej po prostu obwódki dookoła. No i takiego pączka nie powinno się jeść, bo jednak surowe ciasto drożdżowe może trochę zaszkodzić na żołądek.
A żeby zrobić takiego klasycznego pączka, to ile potrzeba czasu? Jeśli byśmy chcieli na przykład w domu zrobić, ile czasu musimy sobie zarezerwować?
O, ciekawe pytanie. <laughs> Tak myślę, że to w sumie trochę czasu właśnie jest potrzeba na wyrobienie tego ciasta drożdżowego, na przygotowanie, a potem to już zależy od tego, od tempa wyrastania ciasta. Właśnie jak na przykład my w domu robiliśmy, to właśnie wymieszało się, wyrobiło to ciasto, żeby było już takie odpowiednio wyrobione, sprężyste i zostawialiśmy po prostu pod ściereczką, żeby ono urosło, jeszcze raz się przerabiało, znowu się przykrywało i znowu się zostawiało. I to wszystko zależało po prostu od temperatury, jaka była. I
Im cieplej, tym lepiej?
też nie może być za ciepło, bo wtedy po prostu też może się zepsuć, nie? I może na przykład przegarować. I właśnie wtedy, jak już za drugim razem ciasto już urosło, wtedy formowaliśmy już pączki i też się je wtedy rozkładało na przykład na blaszkach i zostawiało do tego, żeby urosło.
Czyli czas.
Tak.
Trzeba mieć czas, żeby te pączki zrobić.
Tak samo my też jak będziemy szykować, to wiadomo, będziemy właśnie robić to ciasto, ono będzie musiało chwilę odleżeć, będziemy formować te pączki, one też będą musiały wygarować, tylko że po prostu używam do tego właśnie specjalnie garownika i trochę ten czas przyspieszy. A tak w domu, no wiadomo, nie każdy ma po prostu możliwość.
A nadziewamy pączki przed smażeniem czy po smażeniu?
Raczej tradycyjnie to się nadziewało przed. Na przykład właśnie się wycięło po prostu te kółko, brało się pączka takiego właśnie na rękę, kładło się trochę tej konfitury i się zamykało tego pączka. I się taki zostawiało do wyrośnięcia, bo jednak to było i ułatwienie i też wpływało to na smak. No jednak taka już też podgrzana ta konfitura była. Ale teraz jak na przykład już mamy takie kremy czekoladowe, adwokatowe, no to polecałabym jednak po usmażeniu, bo to jednak podczas smażenia może wykipieć, czy na przykład temperatura może po prostu trochę zaszkodzić.
Wiemy już, jak zrobić ciasto, ile czasu potrzebujemy, kiedy nadziewać, w zależności od nadzienia, a na czym smażyć?
Mhm.
Czy na tłuszczu, w sensie na tłuszczu, czy na smalcu, czy na oleju, jeśli na oleju, to na jakim oleju, jaka temperatura, bo podejrzewam, że to wszystko też ma wpływ.
Temperatura mniej więcej około 170 stopni, żeby było takie 170, 180 max. Bo właśnie już przy wyższych temperaturach to się po prostu zaczynają spalać, no i wiadomo, jak się smaży na oleju, to już, czy nawet i na smalcu, to już robi się trochę szkodliwe, nie? Bo jednak uwalniają się takie szkodliwe związki po prostu z tłuszczy.
Mhm.
Osobiście wychowałam się na tym, że się smażyło na smalcu.
O proszę.
Właśnie tak po prostu babcia czy mama właśnie tak w domu robiły, nie? Że właśnie to było na smalcu i trochę inny smak te pączki miały.
Czyli na smalcu. Taki tradycyjny na smalcu.
Tak, to tradycyjnie właśnie robiliśmy po prostu na smalcu, ale wiadomo, teraz i można i spokojnie na oleju.
Mówimy o temperaturze tłuszczu 170 stopni około, ale jeśli nie mamy termometru, no to jak to w domu sprawdzić?
Kawałeczek ciasta, musi zobaczyć po prostu, czy ten jeden po prostu pączek, musi zobaczyć, jak on po prostu się smaży. Czy na przykład trzeba podkręcić temperaturę, czy po prostu lekko skręcić. No i czasami, no jednak jak była za wysoka temperatura, to było widać, że się już dymi. <laughs>
Czyli pilnujemy temperatury, jeśli chcemy zrobić pączki w domu, ale jeśli nie mamy tyle czasu, to przecież w tłusty czwartek jest tyle miejsc, gdzie można pójść i powybierać te cudowne, pachnące pączki. Ja już widzę, jakie wszystkie jem. <laughs> Szczególnie te ze słonym karmelem. No nie mogę się doczekać, <laughs> aż wyjdziemy ze studia. No dobrze, rozmawiamy o pączkach, wiemy już jakie nadzienie, jak je smażyć, no ale właściwie to skąd ten pączek się wziął?
Ogólnie same takie właśnie początki to są właśnie ze starożytnego tam Rzymu. Tylko że wtedy to było wyrabiane takie ciasto chlebowe i ono było po prostu nadziewane słoniną, czy tam boczkiem z skwarkami i było podawane po prostu na słono, ewentualnie takie lekko pikantne. I to właśnie było w ramach celebrowania przesilenia zimowo-wiosennego. Właśnie świętowano odejście zimy i początek wiosny. Dopiero z czasem jednak to przeszło po prostu no, takie jakieś, powiedzmy, te zmiany.
Po upadku cesarstwa tam rzymskiego właśnie tradycja wyrabiania tego ciasta przetrwała dzięki mnichom. I jak właśnie dotarło już to do Europy, wtedy też zostało to przyjęte do naszej też i kultury. Jak kończył się już karnawał, to właśnie były szykowane takie właśnie pampuchy właśnie na słono i właśnie były podawane właśnie w czwartek między posiłkami i często gęsto właśnie było popijane jakimiś trunkami.
Czyli to była taka przekąska słona, ten pierwotny pączek.
Tak, tak, tak. Tak.
On też był okrągły?
A tego to w sumie sama nie wiem. Z czasem właśnie one się zaczęły być produkowane okrągłe. Mniej więcej chyba w XVIII wieku, jak zaczęły być dodawane drożdże.
Bo wtedy drożdże zostały wynalezione, to był ten czas. No właśnie, a dlaczego ten pączek jest okrągły?
Słyszałam właśnie i czytałam taką właśnie, są właśnie różne powiedzmy takie mity, czy tam podania na ten temat, nie? Że właśnie taka jedna pani, Cecylia Kramp, rzuciła w swojego męża podczas awantury ciastem właśnie drożdżowym, ten się uchylił i to ciasto wylądowało w rozgrzanym tłuszczu. I później podawała właśnie takie kule nadziewane owocami. Ale też była jeszcze inna Tak, tak, tak.
To wiedeńska cukierniczka, z tego co pamiętam.
I też była taka historia o chyba germańskim żołnierzu, który po prostu trafił do kuchni polowej i po prostu z miłości po prostu do kraju i chciał wesprzeć po prostu innych, właśnie tworzył takie słodkie desery w kształcie tych
Kul.
kul.
Mhm. Chyba jako kule armatnie.
Właśnie. Tak, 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 właśnie kula armatnie, tylko po prostu myśl mi uciekła. <laughs>
To ciekawe historie właściwie, no bo też do końca właściwie nie wiadomo, skąd ten pączek okrągły jest, ale wiemy, że w XVIII wieku pojawiły się drożdże i zaczęły też być dodawane do ciasta. Ja tutaj sobie też przygotowałam taki cytat. Jędrzej Kitowicz wspominał, że w trakcie panowania Augusta III serwowano na dworze ciasta, także francuskie, torty, pasztety, biszkopty i inne pączki nawet. Wydoskonaliło się to do stopnia jak najwyższego. Staroświeckim pączkiem, trafiwszy w oko, mógłby go podsinić. Dziś pączek jest tak pulchny, tak lekki, że ścisnąwszy go w ręku, znowu się rozciąga i pęcznieje do swojej objętości, a wiatr zdmuchnąłby go z półmiska.
Czy to za sprawą tych drożdży?
Tak.
Czyli
Drożdże nadają właśnie tej delikatności, tej miękkości. Bo jednak prędzej te ciasto takie było bardziej chlebowe i ono było twarde, takie zwarte. I właśnie jak zaczęli właśnie dodawać drożdże i ono też po prostu ono się rozrasta i po prostu jak było to wycinane, jednak to nabierało takiej po prostu bardziej okrągłej formy. To właśnie dzięki drożdżom, bo jednak to się po prostu rozchodziło przestrzennie.
lepszy byłby pączek taki nadziany słoniną, czy jednak te słodkie?
Ja chyba jednak wolę te słodkie. <laughs>
A pączek polski tradycyjny, czy donat amerykański?
Nie, polski tradycyjny.
Bo ta moda się zmienia i gusta też się zmieniają.
No tak, ale jednak wolę naszą klasykę, mówiąc o tym, że polskie pączki są jednymi z największych i najbardziej kalorycznych deserów.
Ile jeden pączek ma kalorii?
Około 300.
To dużo.
Mhm.
18 kilometrów trzeba przebiec. <laughs>
No, będzie takie z pół godziny biegania.
No więc jest co robić, jeśli zjemy takiego pączka. No właśnie, ale jeśli nie lubimy pączków, no ale jak można nie lubić pączków? Ale jeśli nie przepadamy za pysznymi pączkami, to w takim razie co w zamian?
Oczywiście chruściki, czy najczęściej używana nazwa to faworki, pączki serowe, ale też słyszałam, że niektórzy też jedzą na przykład muffinki, czy po prostu jakieś inne takie różne słodkości, nie? Ale też jednak wszyscy jednak wolą te pączki.
Pączek jest związany z tradycją i mówi się, że trzeba zjeść pączka, żeby mieć szczęście na cały rok.
Tak.
No ale skąd ta tradycja się wzięła, tego jedzenia, tłustego jedzenia, żeby mieć szczęście?
Ogólnie to właśnie tam już w późniejszych takich czasach, właśnie tam średniowiecza, czy tam już w kolejnych epokach, to właśnie jak było celebrowanie tego dnia i właśnie jadło się tłusto, nie dlatego jest tłusty czwartek, że się jadło tłusto i szykowało się do postu, właśnie te pączki były szykowane i żeby po prostu też no jednak nic nie zostawało w spiżarniach, nie kusiło i się właśnie no nic nie marnowało i właśnie trzeba było jeść te pączki. I właśnie choćby też i dlatego właśnie powstała po prostu ta tradycja i ten przesąd, nie? Że kto nie zje, ten nie będzie miał szczęścia i do dobrostatku przez cały rok.
Właśnie, żeby to nic się nie zmarnowało, no jednak to szczęście po prostu jednak było. Z czasem właśnie też zaczęli dodawać do tych pączków orzech czy migdał i po prostu kto trafił na takiego pączka, miał zagwarantowane to właśnie szczęście i tą pomyślność po prostu na cały kolejny rok.
Dlatego trzeba było jeść pączki, żeby trafić na tego pączka wymarzonego.
Tak. <laughs>
<laughs> To tak jak ciastko z wróżbą.
Coś takiego może być.
A ile pączków powinniśmy zjeść, żeby zapewnić sobie właśnie to szczęście na cały rok?
Ja jednak patrzę na to w ten sposób, że żeby patrzeć po prostu też na stan swojego zdrowia. Niby tam, że 5 pączków można zjeść, no to wiadomo, jak ma się tam ten pączek 300 tam tych kalorii, no jednak żeby nie przekroczyć po prostu
Dziennego zapotrzebowania na kalorie.
dziennego zapotrzebowania, no ale chociaż ten jeden, żeby został zjedzony. Jak po prostu tego dnia zjemy 2, 3, no to nic się nie stanie przecież, nie? Ale właśnie trzeba patrzeć na przykład o osoby, które mają cukrzycę, czy mają problemy z trzustką, czy wątrobą, powinny jednak troszkę uważać, nie? Patrzeć po prostu, jak się czują i po prostu, czy to może im w dużej ilości nie zaszkodzić.
A pani ile planuje zjeść pączków dzisiaj?
Może jednego na pewno, może dwa. <laughs>
<laughs> No tak, bo po całej nocy wyrabiania pączków to pewnie pewien przesyt może być.
Tak, no jednak w pewnym momencie to się mam po prostu dość, bo jednak i się to czuje, to się robi, po prostu się widzi, jednak w pewnym momencie to jednak nie.
Zapach czasami wystarczy.
Tak, najem się po prostu widząc to.
I zapachem.
Tak.
Ja też planuję zjeść pączka, także już nie mogę się doczekać, kiedy po prostu swoje zęby zanurzę w tym pysznym, pulchnym pączku nadzianym słonym karmelem jednak mimo wszystko, chociaż kusi mnie ten klasyk <laughs> też. Także bardzo dziękuję za spotkanie, za poświęcony czas.
Już proszę bardzo.
Ja tylko przypomnę, że był to podcast Kilka Pytań, a moim gościem była cukierniczka Małgorzata Wiśniewska. Rozmawiałyśmy o tłustym czwartku, o pączkach, o tradycji jedzenia pączków. A ja Państwu życzę wszystkiego smacznego na ten tłusty czwartek. A jak już zjemy te pączki, to proszę Państwa, to potem na spacer, by te wszystkie słodkie kalorie spalić.
Oczywiście. Razem z rodziną jak najbardziej.
Dziękuję bardzo za spotkanie i za rozmowę.
Proszę bardzo, dziękuję też.
Kilka pytań.